Siemanko, witam się z Wami na kanale ithardware. Od razu możecie zostawić suba i zapraszam do podsumowania newsów z minionego tygodnia. I zaczynamy od mariażu OpenAI i byłego już niemalże legendarnego, albo nawet legendarnego wśród fanów Apple Jony'ego Ive'a, który był tym projektantem złotej ery Apple, która to wprowadzała nowe, innowacyjne produkty jeszcze pod rządami Steve'a Jobsa. Już nie pracuje tam ładne kilka lat, ale teraz dogadał się z samym Altmanem i tworzą razem urządzenie, gdzie tak naprawdę na chwilę obecną OpenAI ma tylko i wyłącznie no jakby poszukuje interfejsu dla swojej usługi, jakim jest ChatGPT. I wydaje mi się, że będzie to po prostu jakiś telefon od OpenAI, który będzie miał jako asystenta wbudowany ChatGPT. To może być naprawdę game changer, bo wszyscy, znaczy Android jako taki, prawdopodobnie dopuszcza być może inne asystenty, ale na chwilę obecną ich tam nie ma, jest Gemini. Oczywiście Apple nie dopuści nikogo poza swoją Siri, która jest żałosna na chwilę obecną, ona nawet po polsku nie umie w XXI wieku, to jest tragedia. A ChatGPT jako taki asystent to mógłby być game changer, więc czekam na to urządzenie, zobaczymy, co z tego będzie. Moim zdaniem to będzie jakaś dystrybucja Androida z takim prebuildowanym chatem GPT zamiast Gemini. Następny temat to zrównywanie się procesorów Intel i AMD na Steamie, jeżeli chodzi o ilość użytkowników, jaka z tego korzystają. Od razu takie badanie statystyczne, kto z Was korzysta z jakiego procesora, napiszcie, bo na Steamie zbliża się to do 50%, znaczy wiecie, zbliża się w takim tempie, że jeżeli mamy osiągnąć bilans 50-50, to AMD będzie musiało utrzymać taką dynamikę zdobywania przewagi jak obecnie jeszcze przez co najmniej 2 lata. I wtedy będzie to 50-50, bo na chwilę obecną AMD osiągnęło już 42%, co jest nie lada sukcesem. Natomiast budują to jakby sukcesywnie od kilku lat. W ciągu ostatnich 5 miesięcy zdobyli 2%, więc żeby zdobyć pozostałe 8 niemalże procent, no to w tempie 5 miesięcy to mniej więcej 2 lata. Oczywiście to może zwolnić albo przyspieszyć. Jeżeli Panther Lake'i się okażą nieudane zupełnie, to przyspieszy, jeżeli się okażą udane, to zwolni. Może się to też cofnąć, natomiast ten pluralizm naprawdę wygląda całkiem nieźle na chwilę obecną.
Oczywiście on pokazuje tylko Steamowe, raczej w większości gamingowe komputery, nie pokazuje rynku profesjonalnego, gdzie no w laptopach firmowych Intel niepodzielnie rządzi. I biorąc pod uwagę, że skoro w gamingówkach, gdzie te Ryzeny bardzo fajnie i mocno zdobywają kolejne bastiony Intela, to w takich profesjonalnych zastosowaniach potrwa to pewnie troszeczkę dłużej. Za to niedługo trzeba było czekać, żeby zobaczyć kolejne modyfikacje Chińczyków na RTX-ach. Tym razem RTX 4080 Super z 32 gigasiami pamięci VRAM. Po co? Po to, żeby AI na tym robić. Dlatego trochę się boję o 5000 Super, że one mogą być no łakomym kąskiem dla Chińczyków, żeby je przerabiać na karty pod AI. A propos AI, no i to OpenAI. OpenAI tym razem, jak w tamtym tygodniu, w poprzednim podsumowaniu ogłaszaliśmy, że wielki mariaż z Nvidią i tak dalej, tak tym razem wielki mariaż z AMD OpenAI podejmuje. To jest ciekawa rzecz. Instinct MI 450, czyli najnowsze akceleratory od AMD, aż 50 tysięcy takich akceleratorów ma trafić do jakby infrastruktury budowanej przez OpenAI, co oznacza ni mniej, ni więcej, że OpenAI stawia na dywersyfikację i bardzo mądrze, jakby największy gracz na rynku uzależnił się od jednego producenta, jakim jest Nvidia, to wszyscy bylibyśmy w dupie, włącznie z OpenAI. Dobra, teraz szybko Intel. W ogóle dlaczego dzisiaj tak newsy? Dzisiaj newsy nie są w kolejności tematycznej, ale chronologicznej. Jak pojawiały się od najstarszych do najświeższych dzisiaj newsów, czyli że były chronologia czasowa zachowana. Tak eksperymentalnie, dajcie znać, jak Wam się to podoba. Panther Lake'i, no te procesory, które będą starały się powstrzymać ten trend zdobywania przewag przez AMD. Na razie wiemy, że dostaną zintegrowaną kartę graficzną trzeciej generacji, czyli Celestial. Układy te takie desktopowe, klasyczne dostaną tylko 4 rdzenie Xe, więc będzie to totalnie basicowa karta graficzna z Integra, taka typowa Integra do wyświetlania ekranu, chociaż biorąc pod uwagę potencjalną moc takiej trzeciej generacji, no to wydaje mi się, że w podstawowe gry na tym pogramy, że to nie będzie tylko wyświetlacz ekranu, ale będą też modele X, które dostaną aż 12 takich rdzeni i to już będzie wydajność na poziomie, nie wiem, B570, czyli obecnego Battle Maga. Powiem Wam szczerze, to może być ciekawe. Oczywiście te X-owe układy prawdopodobnie trafią do laptopów, a te z mniejszą ilością pamięci, z mniejszą ilością rdzeni Xe do desktopów. No, teraz i zupełnie inna bajka, Apple, które już było na tapecie, ale na tapet. Było na tapet, nie wiem, czy to się odmienia. Bierze się na tapet, a jak mówię, że było na tapecie? Nie mam pojęcia.
Chyba na tapecie, tak, wtedy mówi się na tapecie, że było na tapecie. Tapet to był taki stół do rozkładania map kiedyś, więc stąd się mówi, że bierze się na tapet. To nie chodzi o taką tapetę na ścianie, tylko tapet to był stół, na którym wojsko na przykład rozkładało mapy i planowało. Tak, więc bierze się na tapet, taki stół. Dobra, wracamy do newsów. Tim Cook zbliża się do emerytury i za niedługo Apple straci prezesa, będzie nowy. Ot tyle. Ma nim być taki ten ziomek, John Ternus, szef inżynierów. No, zobaczymy. Rzekomo pod jego rządami mają być nowe, bardziej innowacyjne, bardziej technologiczne rzeczy. No, zobaczymy. Może w końcu wprowadzą Siri, która umie po polsku. Wow, to było coś. Intel i Nvidia. Acer mówi, że to partnerstwo to będzie tylko kolejny kłopot. Dlaczego? Dlatego, że w praktyce Nvidia będzie ten układ, który powstanie nowy, ten z połączonego części CPU Intela i części GPU Nvidia, to będzie tak naprawdę traktowane przez dostawców jako nowy układ Nvidia. Więc no, pojawi się trzeci poniekąd gracz na rynku procesorów. Oczywiście z naszego punktu widzenia my wiemy, że to będzie Intel, ale z punktu widzenia właśnie dostawców, producentów laptopów i tak dalej, to to będzie taki trzeci producent i straszne ponoć urwanie głowy, jeżeli chodzi o całą logistykę z planowaniem produkcji i produkowaniem tych laptopów, więc no nie wiem, nas to raczej nie obchodzi. Ja tam będę oczekiwał, żeby wszystko było git, a jak to będzie finalnie, to się przekonamy. Ja tam się cieszę z tego, że coś się dzieje na rynku, coś innego, bo wiadomo, ci to by nie chcieli nic zmieniać. Oni by chcieli, żeby tylko słupki sprzedaży rosły i problemy malały. A my chcemy, żeby słupki sprzedaży, a nie chcę im dzieje co tam się chce, ale żeby ceny malały, ale za to słupki wydajności rosły. Tutaj krótka informacja o tym, że Lip-Bu Tan, czyli obecny CEO Intela, został poniekąd uratowany przed Trumpem przez innych prezesów. Dzwonił do niego Jensen Huang, ktoś tam jeszcze był, że dzwonili do prezydenta, ale no, plotki głoszą, że inni prezesi tych dużych firm zaczęli bronić Tanga przed Trumpem. No i Trump zmienił zdanie, powiedział, że Tang jest git, niech dalej rządzi Intelem, nie musi odchodzić. Niesamowita sprawa. Także takie ziomeczki, dobre chyba, nie? Windows 10 się skończył. Jak to oglądacie, to już jest nieaktualne. I co z tego? Jakby ktoś dodał post, masakra, ale to ktoś dodał taki post, wiecie, spoza świata technologicznego, że generalnie Jak Windows 10 przestanie być wspierany, to stanie się podatny na wirusy. Od razu, w ten sam dzień. Nie, on po prostu przestanie dostawać, znaczy przez jakiś czas jeszcze będzie dostawał te poprawki zabezpieczeń, ale jak nawet przestanie dostawać te poprawki zabezpieczeń, to jak nie będziesz wchodził na jakieś szemrane strony, to nie jest tak, że ci nagle wirusa wgra coś. No weź przestań, jeju, ja nie mogę, ludzie są tacy niezorientowani, muszę coś osobnego na ten temat nagrać, bo nie wszyscy mogą sobie z tego zdawać sprawę, że można na niewspieranym Windowsie działać jeszcze przez długie, długie, długie lata. Okej, będzie to coraz bardziej uciążliwe, bo za niedługo jakieś Steamy, jakieś inne programy zaczną się wycofywać ze wsparcia dla tego Windowsa. W teorii ryzyko jakiegoś infekcji przez jakiegoś wirusa jest większe, ale w praktyce to jak wam teraz jedenastkę jakiś wirus zainfekuje, bo łaziliście na stronach, na których nie powinniście łazić, to co? Microsoft wam odszkodowanie w związku z tym wypłaci? No nie hu hu, więc jak zrobicie to samo z dziesiątką, to będzie to samo, więc generalnie to jest, ja nie wiem dlaczego tak jest, ale to jest punkt widzenia użytkownika prywatnego, bo firmy, oj tam musi być to jak najbardziej cały czas aktualne, one sobie na coś takiego nie mogą pozwolić i dlatego też ruszyła gigantycznie sprzedaż komputerów. Wiadomo, oprócz użytkowników świadomych, jak ja czy ty, są tacy nieświadomi. I świadomy użytkownik korzysta z takiego systemu, no w sumie jaki troszeczkę ma ochotę. Chyba że jest tak uciążliwy, że już nie ma na niego ochotę, ale to nadal sprowadza się do ochoty, ale nie tej dzielnicy Warszawy. Dobra, kończ Benek z tymi suchymi żartami. Tak czy inaczej, to jesteśmy my. Ludzie nieświadomi, no to wiadomo, oni będą, o nie, Windows traci wsparcie, musimy kupić nowy komputer. No ale firmy to obligatoryjne, oni muszą kupić nowe komputery, w związku z tym rynek komputerów znowu odżywa, jak za pandemii. Odżywa też, czy też dopiero rodzi się przyjaźń Jensena i Muska. Dostarcza mu nowe, świeże serwerki, nawet podpisują umowę, w którym to Nvidia sama jakby poniekąd część swoich układów zasponsoruje pod nowe centra AI Muska i jednocześnie będzie później czerpać z tego zyski w ramach akcji je zasponsoruje. Więc dokonuje Nvidia takiego mariażu z tą infrastrukturą Muska, żeby później uzależnić ich od siebie i Musku musisz wszystko robić na RTX-ach. No ale te inwestycje robione w AI to jest jakiś kosmos. Wszyscy ładują w to w takie pieniądze, że moim zdaniem na bank to pierdyknie. A pierdyknął też Battlefield 6. Mega udana gra.
Ja tylko troszeczkę pograłem w betę, teraz ludzie w to łoją na potęgę. Kurczę, też bym pograł, ale trochę droga jest. Dajcie znać, czy wygracie. No ja nie wiem, trochę mi szkoda tych 300 na tą grę. Wiem, że w innych jakby krajach jest taniej, ale... O, abonament EA PC EA Play. Ciekawe, ile to kosztuje. O, nie wiem, 24 zł miesięcznie? Kurczę, może bym sobie zakupił i pograł troszeczkę. O, to jest dobry pomysł. Kurczę, 179 zł za rok? A ciekawe, czy w tym jest, czy to trzeba mieć projekt, trzeba mieć pro to lipa. 170, nie no, wątpię, żeby tu były. Wątpię, no zobaczymy, zobaczymy. To pewnie ten droższy abonament. Dajcie znać, jaki jest was pomysł na to, żeby to kupić tanio. Ja niestety pewnie czekam, aż będzie na promocjach. Wtedy sobie pogram. Najwięcej grałem w czwórkę. Dobra, afera z Nvidiami, chipami. Aha, dobra, to jest jakaś firma, która miała tworzyć serwery, ale de facto biuro było puste. To tego newsa miało nie być, bo nie zaciekawił mnie aż tak bardzo. Ale to jest moim zdaniem już takie troszeczkę pokłosie tego, jak wygląda kwestia AI. To jest firma, która była firmą krzakiem założoną w Singapurze, która skupywała karty graficzne Nvidia i sprzedawała je do Chin za grube pieniądze, bo tam wiecie, w Chinach sankcje i tak dalej. I takich firm podejrzewam, że jest więcej, że tam gdzieś przez granicę z Mongolią to się ciężarówki takich kart Nvidiowych przewalają na lewo. No wiadomo, Singapur jest po tej części Chin bardziej kontrolowany i tutaj już Stany Zjednoczone i Singapur, te służby tam pracują, żeby tą siatkę wykryć, rozwiązać, ale wydaje mi się, że w tych wszystkich małych azjatyckich państewkach otaczających od zachodu Chiny może dochodzić i od południa też troszeczkę, może dochodzić do takiego procederu, gdzie się to skupuje i sprzedaje do Chin. No a legalnie można sprzedawać taką dwuprocesorową kartę graficzną od Intela. Maxsun, chińska firma notabene, pokazała taką B60, kartę graficzną opartą o poniekąd podwójny procesor, taki sam jak wspiera B580 dla graczy, tylko że tutaj mamy aż 48 GB pamięci VRAM, po 24 GB na każdy procesor i dwa takie procesory. Jedyny problem jest taki, że ta karta wspiera PCI Express razy 8 per procesor, ale czy to jest jakiś problem dla sztucznej inteligencji? Niekoniecznie. Jeżeli chcecie o tym więcej posłuchać, to ja parę dni temu u siebie na kanale nagrałem na ten temat film, więc możecie tam wbić i to pooglądać. Fajna sprawa. I tam też zastanawiam się głębiej nad tym, czy może karty dwuprocesorowe wrócą do gry.
Moim zdaniem przy dzisiejszych technologiach takich jak DLSS, FSR czy XeSS byłoby to możliwe, bo kiedyś był to straszny problem dla programistów, dla deweloperów gier, jak to pogodzić, żeby te dwa procesory działały i renderowały klatki. Czy jeden procesor renderuje pół klatki, drugi drugie pół, czy jeden renderuje jedną klatkę, drugi drugą klatkę i tak dalej. Dzisiaj, jak już wiemy, już taka synchronizacja pomiędzy jednym silnikiem generującym jedną klatkę, a drugim silnikiem generującym drugą klatkę następuje. Jaki? Ano taki, że jeden silnik, ten taki GPU, generuje prawdziwą klatkę, a jakaś jego inna część, koprocesor, generuje fejkową klatkę, znaczy fejkową, no tak je nazywamy, ale wygenerowaną przez sztuczną inteligencję i później je ze sobą łączą w tym procesie miksowania tych klatek fejkowych i prawdziwych. Dzisiaj można byłoby tą technologię wykorzystać do miksowania ze sobą klatek w dwuprocesorowych kartach graficznych i w ramach technologii DLSS, XeSS czy FSR zaimplementować obsługę właśnie takich dwuprocesorowych kart graficznych. Dlatego wydaje mi się, że tak jak ten pomysł trochę upadł, może wrócić do łask. Więcej dywagacji u mnie na kanale, bo tam gadałem o tym pół godziny, więc tutaj Wam tego nie streszczę. No i na koniec dobra wiadomość, Zeny szóstki, które nadchodzą. W przyszłym roku je zobaczymy. Nie wiem, jak będzie dalej naming convention takie, jakie było do tej pory, to będą się nazywać Ryzeny 11 000, zadebiutują w przyszłym roku i nadal spokojnie odpalimy je na tych płytach głównych, które są obecne na rynku. No, tak przynajmniej w teorii. Na pewno AMD wsparcie dla tych kart udostępni. Gdzieś były pogłoski, że może być problem z BIOSem. To jest tak, że te niektóre płyty główne tańsze mają zbyt małe kości BIOSu i te nowe kody procesora mogą się nie zmieścić na tych płytach głównych. Dlaczego? Dlatego, że w obecnej generacji, która na razie wypuściła tylko dwie rodziny procesorów, dwie generacje procesorów i ta będzie trzecia, tych procesorów jest bardzo dużo, bo już choćby występują podwójnie na starcie. Są zwykłe procki i procki X3D, więc już na starcie mamy tak jakby dwie generacje. Czyli można powiedzieć, że nie wychodzi jedna generacja, a dwie generacje, tak jak to kiedyś wychodziło, więc już do tej pory teoretycznie wyszły cztery generacje, a wyjdą dwie kolejne, więc będzie ich 6. Na AM4 wyszło 5 generacji, no i też procesory X3D. I był problem ze starszymi płytami, na przykład na A320 czy na A350, na B350, że miały za małe biosy i nie mieściły już tych procesorów. A teraz wychodzi tych procesorów tam jeszcze więcej, więc czy taki problem pojawi się na kartach na AM5? Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy w przyszłym roku, jak te procki wyjdą. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się za parę dni w kolejnym podsumowaniu tygodnia.
Miłego Wam życzę dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Zostawcie nam suba, wbijcie też do mnie na kanał, zostawcie suba, jak ktoś jeszcze tam nie subskrybuje. No i co? Do zobaczenia. Cześć!